Dzisiaj jest nowy, nowy odcinek z fajnej gry. Chodzimy. To jest taka rodzaj anime, pewnie znacie. To będzie dziwne, jeśli nie znacie. To powinien każdy znać właściwie. Dwa razy combo X D. Jeszcze go dojechałem. Moją postacią, deadną. W sumie dobrze, teraz jest boss fight. To jest kozak. O! Ale oberwaliśmy. Po, po, power. Ponadto widzieliście to.
そうか。ならば仕方あるまい。
Już oberwał. Fajny tak swoją drogą post. Kurwa. Można mu tak robić. Bez kitu. Moja postać nie dedną. Fajtujcie go. Okej, i padł. Witory Rukią. Graliśmy panią Ruki, Ruki, Rukią. Fajna gra. Swoją drogą na razie Urbexa nie będzie. Jeszcze nigdy nie było właściwie, ale może będzie. Tak polecie. Patrz na tą jego mordę, ale piękna jest. <laughs> Ja będę wszystko, że tak wyglądasz X D. Ludzie. Tak ten stwór. Czemu ona nic nie mówi? Okej. Ciekawe, co się odwali.
Wszyscy staramy się dbać o czystość, ale to nie wystarczy, by utrzymać porządek.
Co to było?
Spadają z drzew, a wiatr rozwiewa śmieci.
To było dość dzi- dziwne, okej.
Dużo czasu.
O, chapter pierwszy się skończył.
To nam maszyny.
A New Soul Reaper.
Sprzątające są wspaniałe, ponieważ dbają.
Nowa dusza Reapera. Takie sugie.
Sprzątające są ekstra.
Okej. Czekajcie, przepraszam.
Sprzątanie. Zatem rzućmy niezwykły pojazd sprzątający.
Tutaj muszę kliknąć. To ludzie. Koyama i Chora. Czy tak to się nazywa?
Niezwykły pojazd sprzątający.
Czekaj, to też trzeba wziąć, ludzie.
Powrotową szczotką odkurzaczem.
Głupki. Free. To tam ma być?
リリー、
Patrzcie, Orik.
私は拒絶する。
Nie wiem, czemu wziąłem tę Orihime. Orishima właściwie.
Save! Nie save! Siódmy day! No kurde, patrzę, dostałem ząb.
消えてしまうのに、形見の一つも残
Ja chcę ją. Dajcie mi, mieliśmy mi, mieliście mi ją dać. Kurde, Shadow Sensei? Shinsui Kuyoku, coś w tym stylu.
しかしまあ、怪我したところが一日で治っちまうなんてな。
Nie wyrobię. No.
驚いたか。私は鬼道の成績がトップ、そ のくらい。
Ma dziwny dźwięk. Ludzie.
成績？なんだ、死神って。
ん？
Dupa.
よう、チャド。
うん。
怪我っ
頭のは、手とかのは、で、バイクの人が重傷 だっ たから、今、病、
Gadają chyba po rusku, jest. Nie no, po japońsku moim zdaniem gadają ludzie.
ていうか、相変わらずな、お
Mamy.
こん にちは。
To jest mój kolega.
僕の名前は柴田雄一。
Ła!
チャド、このインコ、どこで？
昨日、もらった。
指令だ。現場に向かうぞ。
嫌な予感がする。
Ja, kochana, ty si. Ej, nie wiem, czy wy też usłyszeliście, ale ja to słyszałem koronawirus. Dobra, Power Ranger jeszcze. O, ale ona umie dzielić. Ty widzieliście to? No God. No God, please no. Jeszcze on przyjechał. Kurczę, blade, masakra. O nie, ona może paść. Power Ranger.
蒼天機中、私は拒絶する。
Dźwięki są właśnie strasznie dziwne. W sumie to anime. Utnij, że dzbana mu.
リリー、三点結集。
A to jest pierwsza część odcinka. Później będzie druga część. Smutno, ale to mówić, ale to na tyle, to dość krótki odcinek. To na tyle, były dwie bitwy z bossem, więc to na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!